Niezwłocznie po tym, co wydarzyło się i co widzieliśmy wczoraj, Caritas Polska do Caritas, które są właśnie na tych terenach, które zostały zalane, przekazała 200 tysięcy złotych. Oprócz tego zostały uruchomione zbiórki finansowe, zbiórki pieniężne. Szczegółowe informacje, jak wpłacić pieniądze, które niezwłocznie będą przekazywane właśnie na te tereny, znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Ja tylko powiem, że można wpłacić je blikiem, można również dokonać przelewu tradycyjnego na konto naszej diecezjalnej Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej. W tym momencie te wszystkie działania interwencyjne są prowadzone na tych zalanych terenach przez sztaby kryzysowe. Wszystkie oddziały Caritas diecezjalnych, które tam właśnie są, ściśle z tymi sztabami współpracują, ale właśnie już otrzymały te pieniądze, które też myślimy, że pomogą im zabezpieczyć te pierwsze potrzeby osób, które są w takiej trudnej sytuacji. W naszej diecezjalnej Caritas my w tej chwili na bieżąco obserwujemy rozwój sytuacji tego, co dzieje się w naszej diecezji, w naszych województwach, czyli w województwie lubuskim i w części województwa dolnośląskiego. Jesteśmy w kontakcie z proboszczami oraz z parafialnymi zespołami Caritas, które działają właśnie na tych terenach, które niestety mogą zostać zalane. Jeżeli będzie taka konieczność i niesienie tam pomocy, to jesteśmy w tej chwili już przygotowani, ponieważ w naszym magazynie znajdują się takie pierwsze, najpotrzebniejsze rzeczy, czyli mamy żywność, mamy wodę, mamy koce, śpiwory, także te rzeczy mamy w tej chwili zgromadzone. Na dzień dzisiejszy ani my w diecezjalnej Caritas, ani w Caritas Polska nie prowadzimy zbiórki darów rzeczowych. To jeszcze nie jest ten czas. Jeżeli będzie taka konieczność i taka potrzeba, będziemy Państwa na bieżąco informować. Stąd też prośba, żebyście Państwo wchodzili na naszą stronę internetową i na nasz profil na Facebooku. Dodam tylko, że Caritas Polska prowadzi w tej chwili zbiórkę darowizn od firm, czyli firmy, które produkują wodę, agregaty, osuszacze. Wszystko to też mamy wypisane na naszej stronie internetowej. Mogą zgłaszać się pod wskazany adres mailowy i zapewne Państwo jesteście zorientowani, podobnie jak my tutaj wszyscy pracownicy diecezjalnej Caritas, nie wiemy, co nas może spotkać w najbliższych dniach. Dlatego też bardzo Państwa prosimy i apelujemy, żeby wchodzić na stronę naszą, na profil na Facebooku, czy też do nas dzwonić i wtedy my odpowiemy, co w danym momencie będzie potrzebne.